O kurna. O kurde. Człowiek nie ma wprawy w tym. To są pierwsze moje dziubnięcia. Także moja dziurka tak wygląda. To są moje pierwsze kroki. Takie z blaszką, bo już dwa razy w styczniu na rybach byłem. Ale na blaszkę jeszcze nie łowiłem okoni. Jest mój pierwszy raz. O! Jest kolejny. Pyknął. Znowu taki dosyć fajny. Ale jakiś uszkodzoną ma płetwę. Coś go musiało dziabnąć. Wypuść. Oj, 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 oj. Czekaj, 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 czekaj. Taką ma płetwę. Trochę zjedzoną przez jakąś inną rybę. I gra muzyka. Nie mam profesjonalnego sprzętu, że tak powiem. Bo ten kiwoczek mam z mormyszki, nie kupiłem sobie nic innego, bo nie wiedziałem, że będę łowił w ogóle. Jakiegoś sztywniejszego i on się gnie jak... Ale jakieś tam wskazania zauważalne są. Piotruś, mam coś. Ło! O, jaki pierwszy garbusik mój. Oj, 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 oj. Ale śliczny. Śliczny, zagraniczny. No niesamowite. Niesamowite. Ale wysoko.
Właśnie mi tak pokazujesz, a są tam pod lodem dałem.
Taki śliczniuszki.
Ile będzie miał? Ze 25? Lepiej.
No. Pykniesz mi?
Czym?
Fotkę.
Aparatem, telefonem?
No. Gdzie tu jest jakaś dziura?
Papa. Pięknie, pięknie, aż pyta mięknie.
Jest znowu. Hamulec gro.
O. Idę do Pitera.
Trzeba przykręcić hamulec. <laughs> Idzie. Zobacz.
Tylko bez przekleństwa. O, jaki fajny.
Jaki ładny.
A.
Został gdzieś tu.
Ach.
Było?
Chyba. Ale delikatnie strasznie.
Delikatny, delikatny.
Chyba jest, ale jakiś konus mały. A? Siedzi? Nie. Ale to coś chyba niedużego było.
Masz coś?
Nie, miałem branie, ale... Ach ty kurkowańcu jeden.
Ale zobacz, on też tam jak się zawiesił, nie? To ukuł się, bo mi się trzy dwa spięły i jeszcze by wybił. Ale echo nic nie pokazuje. Tu nie ma krówki, panie, tu nie ma ryb. Znowu. To nie sielka?
Coś siadło. Jakiś okonek jest. To ja już dzisiaj 5 złowił.
No.
W tym jeden kurna amerykański.
Tak.
Już przeżyłam 3 wojny, w tym 2 światowe.
Witam dzisiaj wszystkich z mojego pomieszczenia dla Majsterkowicza. <clears throat> Będę dzisiaj sobie robił podlodową wędeczkę do łowienia na blaszkę. A dlatego, że ostatnio przed Nowym Rokiem, jak był lód, kolega mnie zabrał. Łowiłem z nim na pożyczonej wędce od Genego. Geny Fishing, Grzesiu, dziękuję Ci za to, że mi użyczyłeś wędkę. No i nawet mi się spodobało. Coś tam podłubałem tych okoni. Nawet miałem takiego 30-taka, który naprawdę fajnie schodził mi już z hamulca. A że nie będę łowił na pożyczane, można sobie kupić wędkę. Oczywiście to nie są jakieś drogie rzeczy. Ja lubię sobie coś podłubać, zrobić coś swojego, z czego jest na pewno dużo większa satysfakcja, prawda? Ale najpierw zacząłem od zrobienia sobie blaszek. Miałem blaszki takie kupione, które robię sobie do spinningu blaszki. I miałem taka zeróweczka, taka łezka. Coś takiego. I zrobiłem sobie z niej, tutaj jest cyna z drugiej strony, może będzie dobrze widać, dwa haczyki. Zrobiłem sobie blaszkę taką bardzo lekką, mi się wydaje, a czyli lekko to ona może nie jest, ale taką delikatną blaszeczkę na okoniki spod lodu. Oraz taką z dwójki, ona może estetycznie nie wygląda, ważne, żeby się podobała, trochę światła tutaj dam, podobała rybką. Problem był z tym taki, że te haki, którymi ja dysponowałem, to akurat nie za bardzo się chciały przylutować lutownicą, musiałem dobierać sobie i jakoś sobie poradziłem z tym. Także zrobiłem sobie najpierw w międzyczasie dwie <clears throat> blaszki podlodowe. Po prostu fajnie jest łowić na coś, co się samemu zrobi i jak się złowi, to mieć z tego dodatkową satysfakcję i taką przyjemność, prawda? A dzisiaj sobie będę składał wędkę podlodową. Jedyną rzecz, którą zakupiłem, jest to szczytówka szklana. Dałem za nią tam chyba 4 czy 5 zł, już nawet nie wiem, powiem Ci szczerze. Resztę wykorzystałem z tego, co miałem, z drutów nierdzewnych. Pokażę z jakich. Z takich drutów nierdzewnych, które sobie robię blaszki. To jest 0,56 mm. Zrobiłem sobie przelotki. Trzy przeloteczki, jedna szczytowa, takiej wielkości. Do tego dwie pośrednie.
Skręciłem sobie na różnych tam elementach, żeby mieć tylko okrągły format. Do tego uchwyt ze starego federa wykorzystałem, poobcinałem tak jak mi to pasowało, tak jak to czułem, bo specjalistą w tym nie jestem. Końcóweczka to będzie się jakoś tak składało. Nasuwane będzie tutaj na końcówkę, żeby tylko jakaś tam estetyka końcówki tej wędki była. Z przodu będzie koreczek z powinie nawiercone już wszystko, który będzie założony na szczytówkę i tutaj od czoła będzie założone. Miałem najgorszy problem z tym, jak sobie wymyśleć, jak tą szczytówkę włożyć do środka, żeby ona tutaj tak mi nie latała. I z takiego silikonu do pistoletów po prostu uciąłem dwa takie kawałeczki, nawierciłem je i zrobię sobie takie dystanse tutaj na tym elemencie szczytowym. Akurat mi tak to wszystko spasowało, że tutaj jest praktycznie spasowane i w tym dystansie włożę do środka pod ten uchwyt, pod kołowrotek i resztę później to, co będzie mi wystawało, tutaj klejem tym z tej laski wezmę i zakleję z jednej, z drugiej strony, żeby to usztywnić. I to chyba na tyle. Nie pokazuję, jak wszystko tutaj sobie docinałem i jak gdyby dopracowywałem, bo to takie metodą prób i błędów, trochę dłużej, trochę krócej, trochę krócej, znowu jeszcze tak, żeby mi pasowało. Także może w tym momencie to na tyle. Najpierw wezmę i sobie zamocuję przelotki szczytowe. Właśnie zastanawiałem się, czy zostawić sobie tutaj na końcówkę na kiwoka. I chyba tak zrobię, w razie jakby mi się, nie wiem, no do mormyszki to raczej by były bałałajki lepsze, ale może trzeba by było kiedyś założyć, więc sobie kiwok, więc sobie zostawię taki kawałeczek, pod sam koniec dopiero założę tą ostatnią szczytową przelotkę, tak żeby po prostu, no zawsze można tę końcóweczkę sobie uciąć, jakby to nie było to, prawda? A później, żeby to przesunąć, no to już się nie da, jak zrobię omotkę i zakleję, no trzeba by było to później jakoś rozbrajać i to troszeczkę bez sensu. Lepiej sobie zostawić chyba tą końcówkę, tak mi się wydaje. No i rozmieszczę sobie jakoś te trzy przelotki tutaj w miarę symetrycznie, żeby to było, czy tak jak może symetrycznie, to może, no nie wiem, powiem szczerze, że się nad tym jeszcze nie zastanawiałem.
Ale jakoś sobie muszę to rozmieścić. Także jak już te przelotki zamocuję, no to dalej będę pokazywał, co robię. A na razie już ten etap za mną. Przelotki nawet udało mi się, może będzie widać w linii, posadowić. A czym je owinąłem? Miałem taką 0,12 plecionkę i po prostu tym, czym mam, to co mam, tym się posiłkuję i tym po prostu robię. Nie wydziwiam jakimiś, ja nie jestem profesjonalnym jakimś tam wytwórcą <laughs> wędek, ale tym co mam, po prostu z tego robię i zobaczymy, jak się to będzie sprawdzało. Na końcach przelotek tylko kropelką węzły wziąłem i tak dla podtrzymania mocniejszego skleiłem. Resztę omotki szelakiem takim muchowym wziąłem i przeciągnąłem, a teraz sobie pomaluję to normalnym, najzwyklejszym lakierem do paznokci. Mam ich trochę, bo jak sobie robię woblerki, to takie na własny użytek, to sobie je koloryzuję właśnie lakierem do paznokci. Jak wyschnie, to jeszcze może sobie raz pociągnę. Mam nadzieję, że już jest. No. Jak gdyby kolejny etap już jest za mną. Tak to mniej więcej wygląda. Nie jest to może aż nadto profesjonalnie, ale jest w miarę estetycznie. Ważne, że przelotki są w osi. I za chwilę będę działał dalej. Niech mi to podeschnie troszkę i złożę ją na sucho. Będziemy widzieli, jak to się wszystko już składa do kupy. No i dobra, wszystko zaczęło nabierać jakiegoś tam ogładu i wyglądu. Już sobie zdystansowałem, jak mniej więcej chcę sobie tutaj umieścić te dystansy pod uchwytem. Także będzie to mniej więcej tak wyglądało. Trzeba będzie też właśnie tutaj uchwyt na kołowrotek zrobić. Dobrze, żeby było w osi. I tak będzie sobie wyglądać wędeczka. A zaraz ją będę dalej po prostu sklejał. Dobra, już wszystko skleiłem. Teraz troszeczkę jeszcze na ciepło tam też położyłem tego silikonu, że tak powiem, tak to nazwę.
I potrzebuję teraz tylko złożyć. Tylko nie widzę, zaznaczyłem sobie, jak mi tutaj będzie dobrze to skleić końcówkę. A może tak docisnę. Nie wiem, może się będzie trzymało. Piernik wie. Ważne, że wędka już jest praktycznie zmajstrowana. I tak wygląda. Tu końcówka, to wszystko musi jeszcze wyschnąć. Tutaj korek z wina wykorzystałem. Taką końcóweczkę. No i szczytóweczka. I ryba się powinna tutaj na tej wędce fajnie zachowywać. No nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie nad wodą. Ważne, żeby było tu wosi. No i wszystko zmajstrowane. Do tego jeszcze kręciołek. I tak to będzie wyglądać. Tylko pach, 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 pach. Mam nadzieję, że dobrze będzie mi to wszystko funkcjonowało. Ja będę przede wszystkim dobrze sobie to wszystko ogarniał. Ponieważ dla mnie to nowina. Spod lodu nie łowiłem. Zacząłem łowić w zeszłym sezonie, w styczniu, ale to bardziej na tą bałałajkę i pożyczoną wędkę od Grzesia. I to były namormychy, a teraz tak zrobiłem sobie wędeczkę pod blaszkę. Co z tego będzie? Mam nadzieję, że wyjdzie coś z tego fajnego i będą fajne rybki. Także teraz tylko czekam na lód, bo jest taka pogoda nijaka ze spinningiem, pójść nie ma jak. A lód jest za kruchy, bo dopiero parę dni jak gdyby jest mroźno. Jest 4, może 5 cm, to dla mnie to jest stanowczo o 10 cm za mało. Także jak tylko się pojawi możliwość, że będę mógł bezpiecznie wejść, wejdę i sprawdzę, jak ta wędka funkcjonuje na wodzie. Czy tam już pod lodem, można powiedzieć. Także zapraszam do obejrzenia materiału, a myślę, że to, co teraz zrobiłem, to jest to, co teraz będzie za chwilę na wodzie. Do zobaczenia.